Witam Państwa w komentarzu walutowym BossaFX. Ja nazywam się Konrad Ryczko i pracuję jako analityk walutowy w domu maklerskim BOŚ. Dzisiaj mamy dzień dwudziestego dziewiątego listopada, chwilę po godzinie siódmej trzydzieści. W związku z tym zapraszam Państwa do omówienia sytuacji na czterech moim zdaniem najciekawszych w tej chwili, najbardziej perspektywicznych parach walutowych. Tradycyjnie zaczynamy od rynku euro-dolara jako rynku dominującego w stosunku do pozostałych par. No to co, to, to możemy zauważyć, tak naprawdę już jesteśmy powyżej pięćdziesięciu procent ruchu tego spadkowego, czyli tego spadkowego tak naprawdę. pięćdziesiąt procent, jak widać, opadł w okresie jeden trzydzieści pięć czterdzieści dziewięć. W tej chwili podchodzimy pod to FIBO sześćdziesiąt jeden przecinek osiem. Tutaj również mamy dość znaczący opór w zakresie jeden trzydzieści sześć czterdzieści pięć. No tutaj jakby w tej chwili mamy ograniczoną aktywność uczestników rynku. Przy-, przypomnę, że wczoraj nie mieliśmy sesji w U S A, dzisiejsza sesja będzie skrócona. Oznacza to między innymi to, że duża część graczy już postanowiła sobie zrobić weekend, także ta, te ruchy na eurodolarze, one w tej chwili nie są zbyt, moim zdaniem, reprezentacyjne. Tutaj też wydaje mi się, że w dłuższym terminie raczej ten zakres powinien skutkować jakąś mocniejszą korektą, ponieważ jeżeli spojrzymy na układ techniczny, to został wybity ten moim zdaniem kluczowy trend, linia trendu tutaj została wybita i w tej chwili obserwujemy coś, co się w kanonie analizy technicznej nazywa ruchem powrotem. Oczywiście ten ruch w tej chwili przyjmuje dość, dość dużą dynamikę, dość duży zakres tak naprawdę. Niemniej ja bym to się nie zdziwił, gdyby gdzieś z tego zakresu to jakaś korekta. Prawdopodobnie był to jakiś taki nieregularny układ R G R. Oczywiście to nie będzie taki typowo książkowy układ R G R, jednak sam schemat, jeżeli nastąpiłby odwrót gdzieś z tego zakresu, byłby jak najbardziej poprawny. Sam tutaj schemat ustanowienia dwóch, jednego szczytu, szczytu wyższego i kolejnego szczytu na poziomie tego pierwszego. Także no, temat jest otwarty, czekamy, czekamy tak naprawdę na poniedziałek, zobaczymy jak, jak, jak Amerykanie, którzy wrócą do handlu, będą chcieli rozegrać euro-dolara. Drugą z par, muszę przewinąć. Drugą z par, jaką się Państwu przedstawić, jest euro-złoty. Euro-złoty, który jak Państwo widzą, odbił się od okolic cztery dwadzieścia. Tak jak gdzieś tutaj zakładałem, gdzie czy te cztery dwadzieścia to w tej chwili jest zbyt poziom, no, nie było tak naprawdę dużego, dużego zaangażowania kapitału, żeby tutaj ten ruch wystąpił wyżej. Również sam, również aktywność graczy w ostatnich tak naprawdę dwóch sesjach no, pozostawia wiele do życzenia. Tak mamy konsolidację na, na rynku euro-złotego. Drugi temat to jest polski dług, czyli te osłabienie polskiego długu do okolic jedenastotygodniowych minimów.
do okolic jedenastu tygodni minimum, no wskazuje na to, że część rynku chce się zredukować, chce się zredukować przed ewentualnym ruchem ze strony amerykańskiej Rezerwy Federalnej, czyli wychodzenie z polskich obligacji. No, na złotym jeszcze tego nie widać, a złoty jest dość mocno skorelowany z polskimi obligacjami, ale stąd ten ruch jakby tutaj spadkowy gdzieś w tym zakresie, ponieważ my byliśmy już przy cztery szesnaście, obligacje zaczęły słabnąć, złoty się osłabił, także mm, widać, nie, wydaje mi się, że tutaj zakończenie tygodnia raczej powinno wypaść poniżej cztery dwadzieścia, w ogóle bliżej cztery dziewiętnaście, co stanowiłby dość, dość ciekawą, dość ciekawą możliwość otwarcia również w przyszłym tygodniu, możliwy nawet ruch wewnętrznej konsolidacji w dół. Trzecią parą jest A U D U S D, o którym sobie mówimy dlatego, że mieliśmy tutaj dość ciekawy układ techniczny. Ja przypomnę, że tutaj już mówiłem Państwu przy tych spadkach, że zejdziemy gdzieś niżej z tego miejsca, tutaj gdzie zakładałem, gdzieś z tego prostokąta, że nastąpi odbicie. Jak widać, tak naprawdę złapaliśmy ostatnią, <laughs> ostatnią deskę ratunku tutaj przed spadkiem niżej. Nastąpił ruch korekcyjny również do tego oporu, o którym Państwu mówiłem poprzednio i w tej chwili widzimy mocniejsze topnięcie w dół. No, tutaj tak naprawdę mamy złą pracę wokół A U D U S D, no i te postępujące cały czas komentarze ze strony R B A o możliwości interwencji, tak naprawdę niewykluczania żadnych środków mm, wpłynięcia na, na przewartościowanego według R B A A U D. No tutaj widać, że nawet mamy tutaj dość ciekawy układ techniczny, czyli te dwie średnie, stusesyjna i dwustusesyjna, jeżeli nastąpi to przy, tutaj przycięcie, mieliśmy tak zwany złoty krzyż. On oczywiście robi to albo na pięćdziesiątkach i setkach, albo na setkach i dwusetkach. Mieliśmy tutaj ten dłuższy tak naprawdę złoty krzyż. Yy, przepraszam, nie złoty krzyż, tylko ten czarny krzyż, ponieważ złoty krzyż gdzie jest na wzrosty, czarny jest na spadki. I tutaj w tej chwili prawdopodobnie taki układ by mógł tutaj wystąpić, co stanowił kolejny, kolejny jakby argument dla sprzedających, tym bardziej, że tutaj był taki moment, że duża część rynku była pozycjonowana na krótko na O D. Później zostały, te pozycje zostały odwrócone. No w tej chwili wydaje się, że tutaj potencjał do brania krótkich pozycji jest w dalszym ciągu znaczny. Jeżeli byśmy tutaj ponownie przetestowali zakres zero osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt trzy, no to tutaj raczej zakładam, że nastąpiłoby jego wbicie i ruch gdzieś w kierunku zero osiemdziesiąt osiemdziesiąt. Czwartą parą jest U S D, U S D Yen, czyli popularne, naj-, najbardziej popularna para z jenem. No to, to tak naprawdę zauważamy tutaj, że wbicie tego zakresu, o którym Państwu mówiłem, czyli stu jenów, siedemdziesięciu dwóch, siedemdziesięciu dwóch setnych jest tutaj tak naprawdę stało się pretekstem do ruchu wyżej. No ja tutaj nawet nie zakładałem, że w ciągu tak jednej świecy pokonamy tak duży zakres, sto dwa jeny. No tutaj to jest to bardzo dużo w tej chwili. Widać, że tutaj rynek ma jakieś problemy z pójściem wyżej, przede wszystkim dlatego, że jak Państwo widzą, Nikkei znalazł się na poziomie swoich niedawnych szczytów.
Także jest to taki zakres, gdzie może dojść do jakiejś korekty na Nikkei. Jeżeli doszło do korekty na Nikkei, no to um, ujemnie skorelowany z Nikkei jest japoński jen, także ta para wykazuje akurat dodatnią korelację akurat w takim układzie. Także jeżeli doszłoby do korekty na Nikkei, to w takim razie tutaj też należałoby spodziewać się spadków na, na parze dolar do jena. No, oczywiście te spadki, jak Państwo widzą, tutaj narysowałem jakąś taką prowizoryczny, prowizoryczny kanał, który w tej chwili no, tutaj się utrzymuje. Ewentualne spadki zakładałbym, że mogą mieć zakres właśnie do poziomu około stu jenów, prawdopodobnie niżej, ponieważ jest dość duże parcie, jest duża determinacja strony B O E. No i zobaczymy tak naprawdę, jak będzie wyglądał dalszy scenariusz dla Nikkei, który też ma, ma miejsce do pewnej korekty, podobnie jak większość europejskich i amerykańskich parkietów. Dziękuję za uwagę.